Sponsorem wywiadu jest Olgros, stacje paliw. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sport siedlce kropka p l jest pan Marek Murmyło, prezes klubu L K S EkoSport Siedlce. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie prezesie, niedawno stuknął rok klubowi. Jak, jak był celebrowany ten rok, co udało się osiągnąć przez ten rok z niewielkim okładem?
Tak, rok minął, nie celebrowaliśmy go, myślę, że na to przyjdzie jeszcze czas. Przed nami bardzo ważna impreza sportowa, Młodzieżowe Mistrzostwa Polski do lat dwudziestu trzech w podnoszeniu ciężarów. Skupiamy się na tym. Myślę, że po zakończeniu tej imprezy będziemy mieli wspólnie z czego się cieszyć i z, z Mistrzostw Polski, jak również i z rocznicy, pierwszej rocznicy powstania naszego klubu.
Mhm. Taki szary, zwykły kibic może zauważyć, że impreza jest, może zauważyć medale, które jeden czy drugi zawodnik wywalczy, ale pewnie nie wie, jaki to jest wysiłek organizacyjny. Mógłby pan to przybliżyć, ile trzeba włożyć serca, czasu, pracy, żeby taką tak dużą imprezę, której Siedlce nie widziało od ponad dwudziestu lat, zorganizować?
Tak, jest to spory wysiłek organizacyjny. Praktycznie we wrześniu w ubiegłym roku, jak otrzymaliśmy decyzję od Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów o przy, przyznaniu nam organizacji tych mistrzostw, następnego dnia już zaczęliśmy się do nich przygotowywać. Jest to potężny wysiłek organizacyjny, dlatego że przyjadą ludzie z całej Polski. Jest to duża impreza. To już są osoby dorosłe. Proszę pamiętać, że U dwadzieścia trzy to już jest to ten, ten przedsionek do kariery sportowej, tej, tej, tej dużej, tak ją nazwę w cudzysłowie, czyli seniorskiej. To już są zawodnicy, którzy zdobywają medale zarówno w Europie, jak i na świecie, a więc są to już doświadczeni zawodnicy i trzeba odpowiednio do tego się przygotować. To wcale nie oznacza, że zawody organizowane dla młodszej części sportowców robi się niedbale. Nie, nie. Do wszystkich się podchodzi w równym stopniu bardzo poważnie. Ta impreza wymagała też dużego wysiłku, a przede wszystkim, który polegał na tym, aby uzyskać dofinansowanie. I tutaj, jeżeli mogę, to w tym miejscu chciałbym podziękować przede wszystkim marszałkowi województwa mazowieckiego za wsparcie, jakie, jakie nam udzielił, że nam zaufał, prezydentowi miasta Siedlce oraz wielu, wielu firmom, które, które prywatnym, które nas wsparły nie tylko organizacyjnie, nie tylko rzeczowo, ale również i finansowo. Chciałbym również bardzo serdecznie podziękować ministrowi sportu i turystyki, który zgodził się objąć patronatem honorowym te mistrzostwa. Również redakcja, dyrektor Telewizji Polskiej trzy też objął patronatem medialnym tą imprezę i również za to serdecznie dzięki. Myślę, że dzięki tym, tym, tym wsparciom tych, tych dwóch instytucji te mistrzostwa nabierają jakiejś bardziej poważniejszej rangi. Mam nadzieję, że relacje z naszych mistrzostw będą nie tylko nie obie-, na terenie województwa mazowieckiego, ale również będą widoczne i podziwiane na terenie całego kraju. Będzie to impreza szczególna, dlatego że chcemy ją zrobić troszeczkę inaczej niż te mistrzostwa były dotychczas, czy w ogóle zawody w podnoszeniu ciężarów były dotychczas organizowane. Ja miałem okazję być w życiu kilka razy na różnych mistrzostwach, również tych krajowych, jak i zagranicznych, międzynarodowych. I my chcemy zrobić coś nowego. Na, chcę tylko powiedzieć, że na uczestników, nie tylko zawodników, ale również kibiców czekają niespodzianki, czekają ciekawe nagrody. Warto przyjść, warto zobaczyć. Chcemy, żeby to było takie trochę sportowe show, żeby nie były to tylko zawody, gdzie startują zawodnicy, sędziowie zapalają białe lub czerwone światełko, ale żeby aktywnie w tych zawodach również uczestniczyli kibice, czyli mieszkańcy Siedlec, nie tylko Siedlec, mam nadzieję, że przyjadą również kibice z Polski.
Mhm. Jacy zawodnicy, ilu zawodników będzie brał udział i kogo wystawi L K S EkoSport, bo na pewno jako gospodarze będziecie gościnni, ale też chcecie swoje osiągnąć w tych zawodach.
Tak, z tego co wiem, to chyba już jest ponad sto, chyba albo ponad sto dziesięć zgłoszeń zawodniczek i zawodniczek z całego kraju. Startują kobiety i mężczyźni w kategor-, w dziesięciu kategoriach wagowych. Nasz klub wystawi najsilniejszy skład, jaki jest tylko możliwy w naszym klubie. Będzie to, na pewno będzie przewaga kobiet, na pewno będzie mniej mężczyzn. No, ten klub słynie z tego, że no, tu chłopcy gonią, gonią, prawda, dziewczęta. Tak pewnie jest i w życiu, tak, tak też jest i w sporcie. Mamy medalistki Mistrzostw Świata, Europy, medalistki Mistrzostw Polski i ci zawodnicy będą się prezentować na pomoście na Mistrzostwach Polski. Oczywiście jesteśmy bardzo gościnni, jeżeli chodzi o, i będziemy bardzo gościnni, jeżeli chodzi o ten wymiar organizacyjny. Natomiast jeżeli chodzi o wymiar sportowy, myślę, że wszyscy nam wybaczą z pozostałych klubów. Tutaj gościnni nie będziemy. Będziemy się starać, starać zrobić wszystko, aby zdobyć jak najwięcej medali w tej imprezie.
Mistrzostwa odbędą się w dniach czwartego szóstego października. Czy może już Pan coś zdradzić? Powiedział Pan atrakcje dla kibiców. Jak możemy zachęcić naszych widzów siedlczan, mieszkańców regionu, żeby przybyli tego dnia, odwiedzili Siedlce i, i skorzystali z tej oferty sportowo, tak jak Pan mówi, trochę rozrywkowej.
Tak, mistrzostwa się odbędą w dniach czwartego szóstego października w hali ARMS przy ulicy Prusa sześć. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Zawody rozpoczną się już w piątek. W piątek również będzie o godzinie siedemnastej uroczyste otwarcie. Serdecznie wszystkich zapraszam w piątek już i, i, i na to otwarcie. I później jeszcze po otwarciu będą, będą starty. Kolejne będą w piątek i w sobotę i w niedzielę. I w niedzielę planujemy godzina czternasta, czternasta trzydzieści zakończenie tych mistrzostw. Jak powiedziałem, następnie będzie takie trochę show sportowe, a więc zrobimy wszystko, aby w przerwach między startami nasi kibice się nie nudzili, żeby było coś się działo. Przewidzieliśmy zapros- nagrody dla kibiców. Każdy, kto się zgłosi do nas na zawody, otrzyma opaskę z numerem, indywidualną opaskę z numerem i te numery te będą brały udział w losowaniu nagród. Nagrody będą losowane w piątek, w sobotę, a najwięcej w niedzielę. Czyli dla tych wytrwałych jest szansa na zdobycie wielu, wielu czy kilku ciekawych nagród finansowych. Myślę, że to nie, nie, nie zdradza jakiejś specjalnej tajemnicy, jeżeli powiem, że wśród rozlosowanych nagród będzie bardzo nowoczesny rower, będzie, będą trzy vouchery, dwa na pobyt dla dwóch osób w hotelach, weekendowy pobyt. Będzie również voucher z samochodem i z pełnym bakiem od naszego sponsora. Będzie tablet, z tego co pamiętam, no będą różne inne, może troszeczkę mniejszej wartości nagrody, ale będziemy się starać, żeby tego było jak najwięcej. Tak, żeby też w jakiś sposób, proszę to nie, nie, nie to utożsamiać z jakąś tam, nie wiem, przekupstwem czy, czy korupcją wręcz <laughs> kibiców. To chodzi tylko o podniesienie atrakcyjności. Kibice przychodzą, kibice kibicują, jest to stosowane wszędzie, taka forma, forma wyróżnienia, więc my też tak spróbujemy. Ja przyznam się szczerze, nie byłem na zawodach podnoszenia ciężarów, gdzie coś takiego było praktykowane. Pewnie robimy to po raz pierwszy, zobaczymy. Zapraszam serdecznie, szczególnie młodzież, bo tu będą startować wasi koledzy z ław szkolnych, tych z podwórka czy, czy z bloków, tam gdzie mieszkacie. Staramy się, aby te informacje dotarły do wszystkich, więc będą plakaty z, ze zdjęciami naszych najlepszych zawodników w szkołach, w miejscach publicznych, w galeriach, gdzie przychodzi dużo ludzi. Chcemy zachęcić do udziału i serdecznie zapraszam w imieniu wszystkich zawodniczek i zawodników, trenerów do udziału, do czynnego udziału, bo kibicowanie też jest czynnym udziałem. To nie jest tylko bierne, bierne siedzenie i klaskiwanie. Będą też i również inne atrakcje, występy artystyczne. Także warto przyjść, warto poświęcić ten weekend. Na pewno będziecie długo wspominać.
Co musi się zdarzyć w ten weekend, żeby pan jako prezes powiedział, że było super, jestem zadowolony, jestem w stu procentach ukontentowany. Co, co musi się takiego zdarzyć? Czy to medalowo, czy pana zadowoli jakaś frekwencja, czy może jak organizacyjnie wszystko będzie na tip-top, wiadomo, każda impreza no ma te swoje e, ciemne zakamarki, takie jakieś sytuacje, które mogą sprawić, że, że coś się wysypie. No, trzeba czasem reagować, gasić pożary, które się pojawią.
Oczywiście, jeżeli chodzi o stronę organizacyjną, ja myślę, że w tej chwili jesteśmy na jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent już przygotowani do tych, do tych mistrzostw. Tam drobne rzeczy, które jeszcze musimy poprawić i tak się, jak to się mówi kolokwialnie, dopieścić. Natomiast ja będę zadowolony, jeżeli będą zadowoleni kibice, jeżeli będą zadowoleni yy, zawodnicy i zawodniczki. I to mówię jako, jako wielki fan sportu w ogóle i natomiast jako prezes będę szczególnie jeszcze zadowolony, jak moi zawodnicy osiągną, osiągną jakieś tam wyniki, zdobędą medale, pobiją rekordy. Jest to normalne. Jestem prezesem tego klubu, staram się żyć tym klubem, żyć, żyć tym, co się, co się tam dzieje, jak, jak staram się pomagać w każdy możliwy sposób, żeby, żeby i zapewnić tym zawodnikom dobre warunki do treningu, więc będę się z tego cieszył. Natomiast jeżeli coś się wydarzy, gdzie nie zawini człowiek, a zawini, nie wiem, sprzęt, pogoda, cokolwiek innego, no to trzeba to przyjąć z pokorą i naprawić. Mamy, opracowując yy, taki jakby scenariusz tej całej uroczystości, mamy tam gdzieś zapisane z boku, co zrobić w sytuacjach alarmowych, bo one się mogą wydarzyć, więc tutaj tylko kwestia, aby szybko na nie zareagować, że nie wiem, zostaniemy pozbawieni prądu, prawda? Może się to zdarzyć niezależnie od nas, czy jakieś inne, inne rzeczy. Ja myślę, że jeżeli w niedzielę o godzinie czternastej, mam nadzieję, że pan redaktor będzie, spotkamy się i będzie na mojej twarzy uśmiech, to znaczy, że wszystko jest dobrze, jestem zadowolony i więc, że zawody po prostu się odbyły, że wszyscy wyjeżdżają zadowoleni, nawet ci, którym się nie udało zdobyć medalu, bo przecież nie wszyscy zdobędą. Mamy, mamy sześćdziesiąt kompletów medali, tylko trzydzieści wśród kobiet, trzydzieści wśród mężczyzn, a zawodników będzie ponad, ponad setka, więc część wyjedzie bez. Myślę, że ale oni też powinni wyjechać z dobrymi wspomnieniami, a przede wszystkim z nadzieją, że już niebawem znowu przyjadą do Siedlec na podobną imprezę.
Dziękuję bardzo za wizytę, a Państwa wszystkich zachęcam do udziału czynnego, do kibicowania, do wspierania siedleckich sportowców, polskich sportowców w zawodach, które już czwartego szóstego października w Siedlcach. Dziękuję panu za wizytę.
Dziękuję również bardzo, bardzo serdecznie zapraszam młodzież, starszych, wszystkich tych, którzy kochają sport, tych, którzy może mniej kochają, ale czasami oglądają. Warto przyjść do nas, warto kibicować. Serdecznie zapraszam.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy. Do widzenia. Olgros. Jakość do pełna.